Zadanie 22 za 1 punkt. Tiol o wzorze CH3 dwa razy wzięte CHSH można otrzymać z alkilowej bromopochodnej i wodorosiarczku sodu. Napisz w formie jonowej skróconej równanie opisanej reakcji. Zastosuj wzory półstrukturalne związków organicznych. My sobie może zaczniemy od formy cząsteczkowej, zaczynając właśnie od bromopochodnej tiolu, dla którego wzór przedstawiono powyżej. Czyli zamiast grupy tiolowej SH wstawiamy atom bromu, wodorosiarczek sodu, czyli NaHS. I teraz mamy otrzymać ten nasz tiol. No i zobaczmy, co my już tutaj mamy. Tutaj mamy naszą grupę izopropylową, zaznaczmy ją sobie. OK. Co jeszcze dalej? No okej, tutaj w sumie mamy grupę tiolową, grupa tiolowa będzie tutaj z wodorosiarczku, więc od razu widzimy, że sód musimy połączyć z bromem, będziemy mieli drugi produkt jeszcze, będziemy mieli sól nieorganiczną, po prostu bromek sodu. Tak wygląda zapis cząsteczkowy, jak to się będzie przedstawiało jonowo. Ok, wszystkie sole sodowe są rozpuszczalne w wodzie, więc jak najbardziej wodorosiarczek sodu rozpisujemy sobie na jony, tak samo bromek sodu. Widzimy, że w formie jonowej pełnej kationy sodu nam się powtarzają i zapis już jonowy skrócony będzie przedstawiał się następująco. I tak już całe 22 zadanie będzie wyglądało.